Yo, siemanko, z tej strony TheHecaris, witam was w drugim co do kolejności odcinku informacyjnym. Otóż dzisiaj takie są dosyć istotne informacje, więc zapraszam też do odsłuchania całego materiału. No i tak jak mówiłem, jest tego troszeczkę sporo, ale dobra, przejdźmy do tematu. Otóż miała pojawić się seria z parkurów. Seria troszkę mi nie wyszła, ale mam nadzieję, że się nie obrazicie. Może jeszcze nad nią pomyślę, ale mapki dalej mam zrobione, więc mapki nie usuwam. Więc jak na razie ta seria będzie zawieszona, chociaż jeszcze się nie pojawiła. Też właśnie co do serii z Happy Wheels, co ma być za niedługo. Otóż zmieniłem zdanie, sorry, że tak zmieniam, ale będę po prostu wprowadzę serię taką jak prezentację modyfikacji. No tak jak sama nazwa wskazuje, będę pokazywał różne mody, prezentował itp. Oczywiście wgrywać to chyba, jak instalować te modyfikacje, które będę prezentował, to chyba nie będę musiał wam tego pokazywać, ponieważ to raz dwa można wytłumaczyć w komentarzach lub w opisie. Otóż właśnie zastanawiałem się nad serią z gry World of Tanks, zapewne wiele osób zna. I na pewno lubicie tę grę, bo właśnie zaproponował mi tą grę pewien użytkownik. Bardzo mu dziękuję. Na 100% pomyślę nad tą serią. Oczywiście już jestem mniej więcej pewny, że ona będzie. Kiedy? To oczywiście będzie niespodzianka. Po prostu ta seria pojawi się tak dynamicznie, spontanicznie, po prostu tak nieplanowana. To się jeszcze zobaczy. I właśnie mam troszkę zepsuty mikrofon. Troszeczkę, no dobra, ostro zepsuty, ponieważ próbowałem ten mikrofon krzycząc po prostu do tego mikrofonu. No i się zepsuł. Słuchajcie, właśnie jeszcze nagrywam tym starym dźwięk, ale mam nadzieję, że to się zmieni. Oczywiście to się na 100% zmieni, bo w następnym tygodniu po prostu dostanę nowy mikrofon z wyższej półki. Mam nadzieję, że mój głos będzie o wiele brzmiał, o wiele lepiej po prostu dla was, żebyście mnie oczywiście lepiej słyszeli i bym był wyraźny. Właśnie ten mikrofon też był taki, był głównym powodem, główną przyczyną takiego zaniedbania mojego kanału przez najbliższy tydzień, może dwa. To jeszcze w ogóle nie wiem. Ale mam nadzieję, że nie obraziliście się na mnie, że jeszcze ze mną jesteście i pomożecie wytrwać mi do końca. Oczywiście ten koniec mój szybko nie nastąpi, planuję dosyć długo mój kanał prowadzić. No ale oczywiście, sorry, zapomniałem o pewnej serii. Seria długo zapowiadana, jak i oczekiwana na pewno przez was. Seria po prostu z Minecrafta na modach. Oczywiście pojawił się jeden odcinek, bodajże jeden chyba. No i musiałem usunąć od razu ten odcinek, bo słuchajcie, miałem taki problem, robiłem paczkę na nowo, nową paczkę, lepszą. No i Save'a usunąłem po prostu save'a, no i tak wyszło, że musiałem usunąć te filmy, bo nie chciałem na nowo robić. Nie chciało mi się po prostu robić wszystkiego na nowo. Ale słuchajcie, seria będzie nazywała się Hapak Solo i po prostu odcinek pojawi się już niebawem, ponieważ właśnie po nagraniu tego audiologa od razu po prostu zabieram się za nagrywanie tamtego oto ów odcinka z serii Hapak Solo i mam nadzieję, że będzie to dosyć ciekawy odcinek. Oczywiście już mniej więcej mam zaplanowane na 10 odcinków, co i jak. Ale słuchajcie, teraz po prostu tym się nie przejmujcie. Ta seria pojawi się, tak jak powiedziałem, już niebawem. No i tak, na dzisiejszy odcinek myślę, że to będzie wszystko. Ja się z wami będę żegnał. Serdecznie każdego pozdrawiam, wszystkich moich widzów. Zapraszam także do lajkowania, subskrybowania oraz do komentowania, co naprawdę bardzo motywuje. No to co, trzymajcie się, cześć, do zobaczenia w kolejnym filmie. Oczywiście nie w informacyjnym, tylko po prostu serii Hapak. Mam po prostu nadzieję, że wytrwacie ze mną i że będziecie mnie wspierać w nagrywaniu. To cóż, do zobaczenia, ciao!